Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na film, w którym to ocenię stylizacje świąteczne z Instagrama. Z Instagrama i nie tylko, oczywiście stylizacje plus size. Stwierdziłam, że jesteśmy w takim okresie świątecznym, więc zerknę, zerknę sobie na niektóre stylizacje, może się czymś zainspirujemy, ja się zainspiruję, Wy się zainspirujecie stylóweczkami świątecznymi, stylóweczkami na Wigilię. Więc zapraszam, zapraszam do oglądania. Będę się tutaj posiłkowała oczywiście moim telefonem, Wy będziecie widziały wszystko na ekranie, więc lecimy. A i oczywiście wspomnę jako disclaimer, nie oceniamy sylwetek, nie oceniamy urody pań modelek, oceniamy po prostu stylizację ubrania, to co mają na sobie. Mała przerwa na reklamę. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest marka Anlan, producent takiego oto sprzętu, który do mnie dotarł niedawno. E, robiłam już test na moim kanale, na kanale vlogowym, jeżeli jeszcze nie widziałeś, to zapraszam. Jest to urządzenie do twarzy, tutaj na takim stojaczku, proszę bardzo, wyciągam ze stojaczka. Urządzenie do twarzy, które ma kilka trybów działania. I tak mamy tutaj tryb clean, czyli czyszczenia, mamy tryb E M S, czyli mikroprądy na twarz, mamy tryb nawilżania i mamy tryb chłodzenia. Tryb chłodzenia jest bardzo fajny, chłodzi się do sześciu stopni, e, możemy sobie tutaj jeździć nim albo po prostu przykładać. O, już czuję, ta płytka tutaj się chłodzi. Zobaczcie nawet, o, teraz jest takie zimne, nawet robi się tutaj taki szron. O, może jednak zobaczycie, o proszę bardzo, w tą stronę. Jak przykładam rękę, to, to jest po prostu zimne i robi się tutaj taki szron, więc to jest naprawdę, naprawdę zimne i naprawdę fajnie, przyjemnie chłodzi, więc to jest super opcja właśnie na rano, na opuchniętą twarz, na opuchnięte miejsca pod oczami. Zawsze te płatki pod oczami nakładamy, żeby trochę zmniejszyć tą opuchliznę. Dodatkowo ma światełko L E D, trzy światełka L E D nawet bym powiedziała. Czerwone, o, proszę bardzo, tak widać. Czerwone, niebieskie i zielone. Więc takie urządzenko od marki Anlan e, dostępne jest na AliExpress, możecie kupić. Link zostawię Wam oczywiście w opisie pod filmem, zostawię również w pierwszym komentarzu, zobaczcie sobie. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego urządzenia, jeżeli chcielibyście zobaczyć je w akcji, jak działa i moja opinia po używaniu, no to zapraszam na kanał vlogowy Madziof Vlog, tam już go testowałam, używałam, sprawdzałam, tam opowiadam o swoich pierwszych wrażeniach, ale też będę pewnie o nich mówi, o nim mówiła w trakcie testowania, w trakcie używania, więc na bieżąco będziecie wiedziały co i jak, więc zapraszam również na kanał vlogowy. I tak zacznijmy od pierwszej stylóweczki, stylóweczki w bordzie. Bordo jest teraz bardzo, bardzo modne i mamy tutaj dziewczynę, która ma dłuższy sweter, mam coś podobnego, ale w kolorze żółtym.
Dłuższy sweter, taki trochę mini, miniuwa, ubrany jako sukienka. Do tego w tym samym kolorze rajstopy, bardzo fajnie to wygląda, muszę powiedzieć. Do tego są buty czarne loafersy, torebka, biała kokarda, biały szalik, do tego jeszcze bordowe usta, wszystko się pięknie tutaj zgrywa. To, co bym tutaj zmieniła, to ubrałabym buty kozaki. Wysokie buty czarne, kozaki byłyby super, bordowa noga by gdzieś tam wystawała, oczywiście te kozaki mogłyby być nawet za kolano, byłoby jeszcze fajniej, wtedy wystawałby kawałek uda w kolorze również bordowym e, i wszystko byłoby jak najbardziej na tak. Torebeczka jest u mnie na tak, wtedy te buty czarne do czarnej torebki jak, jak najbardziej może być. Ten biały dodatek też tutaj fajnie rozjaśnia całą stylizację, więc jedyne, co bym zmieniła, to właśnie te kozaki, ale tak to wszystko bardzo mi się podoba i kolor bordowy jak zawsze w mojej, w moim serduszku i w mojej szafie też. Kolejna stylóweczka to jest właśnie pani z kozakami wysokimi i tutaj ma spódniczkę, spódniczkę w pepitkę, plisowankę, do tego czerwony sweterek, mała czarna torebunia, czerwone usto, zawsze na tak. No i właśnie te wysokie kozaki. No i zobaczcie, wysokie kozaki robią stylówkę już od razu, od razu na dzień dobry. Może to być bluza, dłuższa bluza, może to być właśnie dłuższy sweter, cokolwiek, nawet właśnie takiego mini, mini długości u mnie przechodzą jak najbardziej na tak właśnie zimą, dlatego, że mogę ubrać do nich kozaki, dlatego, że fajnie, bo widać troszeczkę nogi, rajstopa do tego może być założona, bardziej kryjąca, mniej kryjąca i to po prostu fajnie wygląda. No i pepitka zawsze u mnie jest, nie wiem dlaczego, mam taką słabość tego wzoru, kocham, uwielbiam, czy to właśnie w jakimś ubraniu em, typu wierzchnie, płaszcz, czy kamizelka, czy cokolwiek, po prostu ta pepitka jest jakaś taka dla mnie właśnie, nie wiem, jesienno-świąteczna, zimowa, bardzo fajnie to wygląda. Ja oczywiście nie jestem fanką spódnic, ale uwielbiam stylizację ze spódnicami u dziewczyn plus size, oglądam i patrzę, jak one to robią, patrzę, jak one to mieszają, jak one to stylizują. Tutaj świetnie to wyszło, w ogóle pepitka z kolorem czerwonym to jest, to jest, to jest, to jest, to jest wisienka, to jest wisienka na torcie. Przepiękne buty z czubem, szukam butów z czubem, czy to kozaków, czy botków na lekkim obcasiku. No pięknie to wygląda, ten czubek tak samo. No torebka jest troszeczkę mała, widać, że jest troszeczkę za mała. Ja bym dodała coś większego, no ale też uważam, że nie ma się co czepiać. Wszystko tutaj pięknie gra. Kolor czerwony, pepitka też jak najbardziej na tagi. Oceniam tą stylizację oczywiście. Aha, bo jeszcze oceniamy stylizację, więc oceniam tą stylizację pięć. pięć, mamy skalę sześć, tak jak oceny w szkole, i tamtą poprzednią stylizację oceniłabym na trzy.
Dlatego, że no jednak brakuje tutaj tych kozaków. No te kozaki byłyby kropeczką nad i, więc oceniam na trzy, tą oceniam na pięć. Kolejna stylóweczka granatowa. Granatowa niebieska i znowu jest spódnica. Ja uważam, że taką piękną stylizacją jesienno-zimowo-świąteczną jest stylizacja ze spódnicą. Ze spódnicą taką satynową albo spódnicą właśnie plisowaną. I tutaj właśnie dziewczyna ma spódnicę plisowaną w odcieniach metalicznych, znaczy w od-, z wykończeniem metalicznym, w kolorze niebieskim. Cudownie to wygląda. Oczywiście, że to nie jest na nasze standardy, bo jest, jest to pewnie, są to pewnie Stany, bo jest w, w takich <laughs> bucikach troszeczkę, no, przewiewnych, <laughs> przewiewnych bym powiedziała. Ale pięknie to wygląda. Ona jest blondynką, więc dodatkowo właśnie ten niebieski podkreśla, podkreśla jej urodę. Super sweterek. Sweterek również właśnie taki granatowy, gdzieś tam chyba są perełki ponaszywane gdzieniegdzie, super piękny dekolt, wszystko jest na tak. No i ta spódnica, ja do spódnic tego typu się nie potrafię przemóc, no nie potrafię się przemóc, nie wiem, mam wrażenie, że mnie poszerzają, mam wrażenie, że właśnie odcinają w złym miejscu, ale tak mi się podobają u kogoś, tak mi się podobają u kogoś, dajcie mi znać, czy wy też tak macie, że po prostu niektóre rzeczy po prostu nie możecie, nie, nie możecie, po prostu nie, dla siebie nie, dla siebie danej rzeczy nie, jakiś właśnie sweter, czy jakieś okrycie wierzchnie, ale u kogoś wam się tak podobają, ja tak mam. Ja tak mam właśnie ze spódnicami, kocham, uwielbiam po prostu u kogoś. U siebie niekoniecznie, nie mogę się po prostu przemóc. Więc tutaj niebieska stylizacja, granat w ogóle. Troszeczkę też bym odeszła od tej czerwieni. Czerwień jest taka oczywista, wiadomo, no nie, na święta e, ta czerwień zawsze się sprawdzi, ale stylizacje w kolorze granatu świąteczne bardzo mi się podobają. Stylizacje w kolorze zieleni, takiej butelkowej zieleni, choinkowej zieleni, bardzo mi się podobają. Więc ja też w tym roku poszłam w kolorystykę zieleni na moich vlogmasach, dlatego że no ta zieleń jest jednak kolorem przewodnim tego roku, więc dlaczegoż by nie? Dlaczegoż by nie, nie pójść w kolor zielony i zielony również na moich paznokciach? Dlaczegoż by nie? Granatową stylizację oceniam tutaj sześć, sześć na sześć. Kolejna stylóweczka i tutaj mam dwa zdjęcia. Cekinowa spódnica. Po raz kolejny mamy spódnicę. Oszalała, oszalała. Mam cekinową spódnicę w swojej szafie. Widziałyście ją już nie raz. Czarna, błyszcząca, przepiękna. I tutaj e, dziewczyna ma spódnicę właśnie taką ołówkową z dużymi cekinami złoto-srebrnymi. Ona sięga jej za kolano, więc bardzo, bardzo fajnie. Golfik do tego w takiej samej kolorystyce, w takiej właśnie szampańskiej. Nie jest ani za bardzo chłodny, nie jest ani za bardzo ciepły. Bardzo fajnie to wygląda. To wetknięcie z boku też fajnie wygląda. Także z jednej strony ten sweterek wypada, z jednej strony ten sweterek jest, jest wetknięty, więc, więc no, no bardzo mi się podoba. Tutaj na tym drugim zdjęciu do tego ma jeszcze e, takie zbliżenie jest na kolczyki, kolczyki srebrne, duże, tutaj fryzura jest spięta, jest to taka dosyć prosta stylizacja też, jak mamy <laughs> przepastne, przepastne coś, Tutaj przepastnym czymś jest właśnie ta spódnica, więc za, za bardzo, żeby jej nie obciążyć, no to tylko tutaj kolczyk jest dołożony. No też uważam, że cudownie to wygląda. I będę polowała na pewno jeszcze na jakąś spódnicę cekinową, taką ołówkową, bo bardzo mi się spodobała ta czarna. Stylizowałam ją już i na wakacje, na imprezę i teraz mi się bardzo podoba właśnie ta w takim stylu sylwestrowo-świąteczno, właśnie noworocznym, więc jeszcze jedna cekinowa spódnica na pewno będzie grana u mnie. Cekinową stylizację oceniam tutaj pięć, pięć na sześć, bo tutaj buty są takie zwyczajne. Tutaj mamy filmik, żeby nam się troszeczkę nie nudziło. I znowu mamy spódnicę, <laughs> ale ja, ja po prostu nie sądziłam, że aż taki wybór tutaj padnie na tę spódnicę. Spódnica satynowa i bardzo prosta stylizacja, bo tutaj dziewczyna ubrała body białe, ale równie dobrze może to być biały t-shirt, opaska, opaski na głowę też są moim wyborem, jeśli chodzi właśnie o święta. Jakoś tak dodają takiego właśnie vibe'u świątecznego, dodają vibe'u no takiego wyjątkowego. Do tego oczywiście ma kozaki w tym samym kolorze, takim piaskowym. No i na wierzch dodała cekinową marynarkę, taką lejącą. Fajnie to wygląda, niby nie, nie, nie za bardzo elegancko, ale jednak ta spódnica dodaje e, czegoś fajnego, bo jest taka błyszcząca i błyszcząca jest ta marynarka, e, ale biały t-shirt, także nie jest to przerysowane, no i kozaki przecudowne. E, Przecudownie się to wszystko w jednym kolorze, jakby takim piaskowym tutaj prezentuje, no i czerwone usto, tak dla kontrastu zupełnie, no bo jeszcze torebeczka jest beżowa, więc fajnie. Też czekam na wasze opinie. No i tą dziewczynę tutaj też oceniam sześć na sześć, zdecydowanie, zdecydowanie jestem na tak. I jak już wtargnęłam do niej na profil, no to już wtargnęłam i ona tutaj też ma kolejne wideo, kolejna stylizacja. Tym razem jest to spódniczka mini, taka właśnie biała, taka szara, szaro-biała. Do tego czerwony sweterek z pięknym dekoltem, do tego karmelowe kozaczki, też bardzo ładnie to wygląda. Zobaczcie, mini spódniczka z kozakami to inaczej zupełnie wygląda. Też tutaj stylizacja męża, z tego co widzę, torebka Louis to jest dla mnie minus, zdecydowanie. Zdecydowanie mogła być każda inna torebka świata, tylko nie Louis. Ale przepiękny ma ten kożuszek, przepiękny, po prostu kocham, kocham takie stylizacje, ten kożuszek dodaje vibe'u właśnie świąt, Bożego Narodzenia, no to jest coś niesamowitego, jak to wygląda pięknie ten kożuszek, cudnie, cudnie się tutaj prezentuje, widać, że porządny. Podobny kożuszek mam i ja w swojej, w swojej szafie, ale taki troszeczkę jest cienki, cieńszy niż ten, który ona ma, ale fajnie to wygląda. Wszystko w takich kolorach beżowych, plus ten właśnie, plus ta czerwień, która tutaj właśnie bije po oczach i karmel. No, no zobaczcie, no nie wygląda to fajnie, wygląda to bardzo, bardzo fajnie. No i tą stylizację oceniłabym na pięć ze względu na tą torebkę. <laughs> Ze względu na tą torebkę, no po prostu nie przejdziemy, nie przejdziemy, bo tutaj Louis Vuitton po prostu dla mnie zdecydowanie marka na minus. Mo- możecie lubić, możecie nie lubić, ja nie lubię, mówię o tym wprost i tyle. Nie no, kożuszek to jest po prostu ta kurtka właśnie, właściwie kurtka kożuszkowa to jest po prostu szał, więc jestem bardzo na tak. I tak przelecieliśmy wszystkie stylizacje bardzo szybko, bardzo szybka ocena moja tutaj. Nie było się też nad czym tutaj rozwodzić. Wszystkie dziewczyny pięknie wyglądają. Ta czerwień, ten granat dla przełamania. Zobaczcie, że kurczę, okazało się, że całe, cały ten po prostu dzisiejsze ocenianie było ze spódnicami. Pierwsza pani tylko miała miniu, miniówę, <laughs> mini sweterek, więc spódnice jakoś tak się zdarzyło, że po prostu mnie przyciągają. Być może nadchodzi jakaś nowa fala, nowa zmiana w moim życiu, w, w mojej szafie. Być może tak, tak jest, tak jak się pojawiła zmiana z szerokimi spodniami, które u mnie teraz zadomowiły się na dobre i pewne zmiany muszą zostać poczynione w szafie, tak samo może być ze spódnicami, więc, więc no, przyciągają mnie do siebie zdecydowanie. Czekam na Wasze opinie, napiszcie w komentarzach, które z tych stylizacji Wam się podobają, które nie, jak je oceniacie, żeby się czymś zainspirować. Ja się chciałam zainspirować spódnicami, a ani jednej spódnicy, no oprócz tej cekinowej. Ta cekinowa mnie ratuje, jedna jedyna spódnica w mojej, w mojej szafie, którą posiadam. Możecie się zainspirować tymi moimi wyborami świątecznymi. Też dajcie mi znać, na jaki kolor stawiacie w tym roku, czy jest to bardziej właśnie zieleń butelkowa, gałązkowa, <laughs> choinkowa, czy czerwień zdecydowanie, czy może czerń, może czerń, klasyczna czerń, jakieś welury, to też bardzo fajnie wygląda, czy właśnie niebieski, granatowy, napiszcie mi w komentarzu. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, wpadać na vlogi, na vlogmasy, na Instagrama. A na dzisiaj to było wszystko, ja się z wami żegnam. Cześć, pa!